Dzięki niniejszemu rozszerzeniu zyskujecie możliwość zagrania w Brzdęk w gronie pięciu, a nawet sześciu osób. Dotyczy to zarówno rozgrywek na planszy z podstawowej wersji gry, jak i plansz wszystkich dodatków. Oryginalne zasady przygotowania rozgrywki zostają zmodyfikowane w następujący sposób. Brzdęk Wesoła Kompania zawiera po trzydzieści kostek brzdęk w dwóch nowych kolorach. Znajdziemy tutaj również dwie standardowe talie startowe. A składają się one z następujących kart: sześć razy włam, dwa razy potknięcie, jeden raz na krawędzi oraz jeden unik. Zamiast grać starymi opatrzonymi do bólu kartami, możecie skorzystać z nowych, unikalnych startowych talii postaci. Wylosujcie albo wybierzcie, kto otrzymuje którą postać i weźcie odpowiednie talie startowe. W dalszej części instrukcji szczegółowo je opiszemy. Wszystkie karty postaci są oznaczone symbolem przypominającym daną postać. W rozgrywce od dwóch do czterech graczy nie dodawajcie nowych artefaktów. W rozgrywce pięcioosobowej dodajcie pięć nowych artefaktów i pomieszajcie je razem z podstawowymi. A następnie losowo usuńcie dwa z nich i odłóżcie je do pudełka. W rozgrywce sześcioosobowej wykorzystajcie wszystkie dwanaście artefaktów. Rozłóżcie wybrane do gry artefakty na pasujących miejscach na planszy. Artefakty o tych samych wartościach umieśćcie na tych samych miejscach. Przy czym pamiętajcie, złote artefakty, te z podstawowej wersji gry, powinny znaleźć się na wierzchu, zaś nowe pod nimi. Na przykład w dodatku Ekspedycje Świątynia Małpich Królów znajduje się artefakt o wartości trzydziestu trzech punktów. Nie ma on srebrnego odpowiednika. Umieśćcie pod nim srebrny artefakt o najbardziej zbliżonej wartości. Przygotowanie wielkich sekretów nie ulega zmianie. W rozgrywce na dwóch do czterech graczy zdecydowanie nie powinniście korzystać z nowych, pomniejszych sekretów. Oczywiście możecie zrobić to na własną odpowiedzialność, ale jest to odradzane. W rozgrywce od pięciu do sześciu graczy wykorzystanie nowych, pomniejszych sekretów jest obowiązkowe. Jeśli nie korzystacie z nowych, pomniejszych sekretów, to rozłóżcie na planszy stare, pomniejsze sekrety, tak samo jak podczas przygotowania podstawowej wersji gry. Jeśli natomiast z nich korzystacie, to nie umieszczajcie ich na planszy. Wymieszajcie wszystkie razem pomniejsze sekrety, stare i nowe, i utwórzcie z nich bank, czyli zakrytą pulę, którą należy umieścić obok planszy. Od teraz pomniejsze sekrety będziecie dobierać z banku, o tym później. Umieśćcie planszę kramów obok głównej planszy gry. W grze na pięciu do sześciu graczy połóżcie na niej wszystkie żetony towarów, zarówno te z podstawowej wersji gry, jak i nowe z tego dodatku. Jeśli gracie w gronie od dwóch do czterech graczy, ograniczcie liczbę towarów do dwóch sztuk każdego rodzaju, za wyjątkiem koron, których należy umieścić wszystkie trzy sztuki. Rozmieszczenie na planszy figurek małpich bożków nie ulega zmianie. W rozgrywce na pięciu do sześciu graczy dodajcie odznaki złodziejskiego mistrzostwa dla piątego i szóstego gracza. Nowe żetony złota po prostu dodajcie do banku. Złoto jest zasobem nielimitowanym. W rozgrywce na pięciu do sześciu graczy umieśćcie rozszerzenie planszy pod planszą główną. Rozszerzenie to przedstawia wskaźniki zdrowia dla dodatkowych graczy oraz nowy tor Smoczej Furii, na którym umieśćcie znacznik smoka albo hydry na polu odpowiadającym liczbie graczy. Przygotowanie Smoczej Sakwy pozostaje bez zmian.
W rozgrywce na pięciu do sześciu graczy należy umieścić po cztery dodatkowe kopie kart, najemnik, zwiad oraz tajemny wolumin. W grze na pięciu do sześciu graczy wtasujcie nowe trzydzieści pięć kart lochów do talii lochów. Z nowymi kartami najlepiej gra się w większym gronie graczy. Umieśćcie swoje pionki graczy przed wejściem do lochów i dobierzcie po pięć kart ze swoich talii. Wszystko klasycznie, zgodnie z normalnymi zasadami. Umieśćcie startowe kostki brzdęk w obszarze brzdęk zgodnie z kolejnością graczy i z uwzględnieniem normalnych zasad. Z tym, że piąty i szósty gracz nie umieszczają żadnej kostki w obszarze brzdęk. Jednak gracz piąty otrzymuje jedną sztukę złota, zaś szósty dwie. Jeżeli korzystacie z nowych srebrnych artefaktów, to w wielu komnatach znajdziecie po dwa artefakty. Oba mogą zostać podniesione przez dwóch różnych graczy. Jeśli chcesz wziąć artefakt z komnaty, w której znajdują się dwa artefakty, musisz wziąć złoty, a srebrny pozostawić dla innych graczy. Jeżeli na koniec gry dwóch graczy posiada tyle samo punktów, to remis rozstrzygany jest na korzyść tego, który posiada artefakt o wyższej wartości, a jeśli posiada artefakt o takiej samej wartości, wówczas zwycięża posiadacz złotego artefaktu. Pomniejsze sekrety. Po wejściu do komnaty z symbolem pomniejszego sekretu, weź losowy pomniejszy sekret z banku i ujawnij go. Dzięki wejściu do danej komnaty możesz otrzymać sekret tylko raz na turę. Gdy opuścisz komnatę i ponownie do niej wejdziesz w którejś z późniejszych tur, weź ponownie pomniejszy sekret z puli. Jeżeli w banku zabraknie pomniejszych sekretów, po wejściu do komnaty z symbolem takiego sekretu nie otrzymujesz niczego. Eliksir skradania. Po wykorzystaniu zapewnia ci usunięcie jednego brzdęku, zaś pozostali gracze wydają plus jeden brzdęk. Możesz użyć tego sekretu nawet wtedy, gdy nie masz jak wykorzystać otrzymanego minus jeden brzdęk. Działanie plecaka nie zmienia się. Nigdy jednak nie możesz wziąć dwóch artefaktów z tej samej komnaty. Dzięki pelerynie niewidce do końca gry możesz ignorować symbole potworów w korytarzach. Możesz, ponieważ w pewnych szczególnych sytuacjach nieignorowanie tych symboli może być opłacalne. Jest też warta pięć punktów zwycięstwa na koniec gry. Wiele spośród nowych kart posiada symbol reakcji. Dzięki nim otrzymasz możliwość działania w turach przeciwników, a twoje własne tury staną się bardziej efektywne. Jeśli spełniony zostanie warunek opisany przy symbolu reakcji, możesz ogłosić ten fakt i zagrać z ręki kartę z symbolem reakcji, czyli umieścić ją w swoim obszarze gry. Jeśli to zrobisz, dobierz jedną kartę ze swojej talii. W momencie zagrania karty z symbolem reakcji nie generujesz żadnych zasobów ani nie aktywujesz jej efektów. Karta ta pozostaje jednak w twoim obszarze gry. Kiedy rozpocznie się twoja tura, wygeneruje ona dostarczane zasoby, a jej efekt zostanie aktywowany. Dokładnie tak, jakby została normalnie zagrana. Natychmiast wybierz. Efekt ten nakazuje wszystkim graczom dokonać pewnego wyboru. W momencie, gdy karta z takim efektem zostanie umieszczona w puli kart lochów, każdy z graczy musi zdecydować, czy korzysta z możliwości oferowanej przez tę kartę. Na przykład możesz wydać pięć złotych monet, aby otrzymać tajemny wolumin. Jeżeli efekt wybierz natychmiast oferuje dwie możliwości, każdy z graczy musi wybrać jedną z nich. Tutaj otrzymujesz jeden złota albo dorzucasz jeden brzdęk do puli oraz dobierasz jedną kartę. Karty z tego dodatku rozróżnisz po takim właśnie znaku wodnym.
W tym dodatku znajdziesz sześć unikalnych postaci, które możesz wykorzystać w każdym składzie osobowym. Zostały one zaprojektowane w taki sposób, aby grać przeciwko sobie. Nie zaleca się granie tymi postaciami kontra standardowe talie startowe. Można mieszać z postaciami z dodatku Drużyna Zarządu oraz Drużyna C. Każdy wybiera sobie postać oraz dobiera przynależne do niej specjalne żetony. Zamiast standardowej talii startowej weź unikalną talię startową danej postaci. Weź cztery żetony rekrutacji i umieść je na planszy Agnet. Ilekroć zdobywasz kartę towarzysza, możesz wydać jeden żeton rekrutacji. Odłóż go do pudełka. Zdobytą kartę możesz wtedy odłożyć na wierzch swojej talii zamiast na stos kart odrzuconych. Poza włamem i potknięciem Agnet posiada jeszcze specjalne karty Giermek Rebeliantów, Pozycja Obronna oraz Autorytet. D. Alan nie korzysta z żadnych żetonów specjalnych. Kiedy zdobędziesz swoje pierwsze smocze jajo, połóż je na odpowiednim miejscu na planszy D. Alana. To samo uczyń z pierwszym artefaktem, koroną oraz figurką małpiego bożka. Te efekty same się nie aktywują, są aktywowane poprzez karty D. Alana. Jego karty specjalne to wystawa, kolekcja oraz konkurencja. Garignar posiada żeton rzezi. Kładziemy go na najwyższym polu start na planszy Garignara. Raz na turę, gdy pokonasz dowolnego potwora, może to być nawet wszędobylski goblin, przesuń żeton rzezi o jedno pole zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Otrzymujesz nagrodę nadrukowaną na polu, na które został przesunięty żeton. Ważne, pokonanie potworów w korytarzach nie sprawi, że przesuniecie żeton rzezi. Na większości pól musisz wybrać jedną spośród dwóch nagród. Lenara. Weź dziesięć żetonów many i połóż je obok planszy Lenary, tworząc pulę many. Kiedy otrzymujesz manę, połóż odpowiednią liczbę żetonów many na planszy Lenary. Uważaj, by nie pomieszać żetonów otrzymanej many oraz tych znajdujących się w puli many. Manę zapewniają nam specjalne karty Lenary. W dowolnym momencie swojej tury możesz wydać posiadaną manę, aby rzucić zaklęcie. Każde z trzech dostępnych zaklęć może zostać rzucone maksymalnie raz na turę. Nie ma natomiast przeszkód, aby w jednej turze rzucić trzy różne zaklęcia. Specjalne karty to lektura, mignięcie, drenaż many. Małpobot Alfa. Weź siedem żetonów trybów i połóż je na odpowiednich miejscach na planszy Małpobota Alfa, zakrywając widoczne na nich symbole. Kiedy otrzymasz przynajmniej jedno obrażenie podczas ataku smoka, zdejmij z planszy Małpobota jeden żeton trybu, zawsze ten, który znajduje się najbardziej po lewej stronie. Możesz zdjąć tylko jeden żeton trybu na jeden smoczy atak. Po usunięciu żetonu trybu odsłaniasz symbole widoczne na planszy Małpobota. Podczas każdej ze swoich tur generujesz wszystkie zasoby oznaczone poprzez odkryte symbole. Karty specjalne to rozpęd, prymat oraz przetrwanie. Pan Dracarys. Weź trzy żetony kaprysów i połóż je odkryte na planszy pana Drakarysa, zgodnie z odpowiednikami na planszy. Dwie karty z talii startowej pana Drakarysa nakazują ci odwrócić żeton kaprysu rewersem do góry. W takiej sytuacji musisz wybrać jeden z żetonów, który wciąż leży na planszy pana Drakarysa, a wersem ku górze. Odwracasz go i następnie otrzymujesz zasób, który ten żeton przedstawia.
Jeżeli na koniec twojej tury trzy żetony kaprysów na planszy pana Drakarysa będą odwrócone rewersem do góry, wywołujesz niestandardowy smoczy atak. Wylosuj dokładnie cztery kostki ze smoczej sakwy. Nie otrzymujesz obrażeń, kiedy zostają wylosowane kostki w twoim kolorze. Pozostali gracze otrzymują obrażenia normalnie, a kostki smoka standardowo odłóż na bok. Teraz już wiecie, jak grać w Brzdęk Wesoła Kompania. Zbierzcie drużynę sześciu śmiałków i idźcie plądrować lochy. To tyle ode mnie, powodzenia!